Trwa akcja Zapytaj Historię Czerwoną. Chcesz wiedzieć więcej o którymś z poruszanych przez nas tematów? Może masz propozycję jakichś nowych tematów dotyczących historii ruchu robotniczego na ziemiach polskich. Czekamy na Twoje pytania pod mailem historia czerwona małpa gmail kropka com lub na Messengerze na naszym Facebooku. Odpowiadamy na Wasze pytania w poniedziałki i czwartki na naszym profilu na fejsie. Kolejne ogłoszenie dotyczy zbliżającej się daty śmierci członków sztabu Armii Ludowej w Powstaniu Warszawskim. dwudziestego szóstego sierpnia zapraszamy na godzinę dwunastą przy ulicy Freta szesnaście odbędzie się uroczystość organizowana przed tablicą pamiątkową, organizowana przez środowiska kombatanckie z udziałem asysty wojskowej, również z udziałem członków Stowarzyszenia Historia Czerwona. Zapraszamy, warto się tam pojawić. Później udamy się również na kwatery powstańców warszawskich, kwatery Armii Ludowej na cmentarzu wojskowym Powązki Wojskowe w Warszawie. Jestem talibem, bo tak jak prawdziwi talibowie jestem przywiązany do mojej wiary i tradycji, fundamentu polskiej cywilizacji. Innej drogi jak radykalizm religijny nie ma. Trzeba być gorącym jak rozgrzany do czerwoności miecz. To nie jest żaden y, skrajny talibski fanatyk. To są słowa Macieja Świrskiego, obecnego przewodniczącego Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, które napisał latem dwa tysiące dziesiątego roku, jeszcze jako publicysta, gdy rozpętała się wojna o Smoleński Krzyż na krakowskim Przedmieściu. Maciej Świrski stał się postacią znaną ze względu na karę, którą jednoosobowo, nie wiem czy prawnie, czy bezprawnie, jako przewodniczący Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji nałożył na jedną z komercyjnych rozgłośni radiowych za, tutaj cytuję, powielanie informacji sprzecznych z polską racją stanu. Cokolwiek by to nie znaczyło, prawdopodobnie znaczy tyle, że władza po prostu chce nałożyć kaganiec i cenzurę na środki przekazu. Natomiast sam Maciej Świrski jest postacią bardzo znaczącą również ze względu na jego udział w wojnie historycznej, wojnie o politykę historyczną. Kim jest ten y, polski talib, jak sam siebie określa? To absolwent Wydziału Historycznego Uniwersytetu Warszawskiego, co jest już znaczące, bo w porównaniu od, do wielu y, ekspertów y, dojnej zmiany od polityki historycznej, on przynajmniej jakieś formalne wykształcenie historyczne zdobył. Wprawdzie pracę magisterską pisał na temat obraz Indian w relacjach polskich podróżników po Stanach Zjednoczonych w dziewiętnastym wieku i wyraźnie fascynował się historią Stanów Zjednoczonych. To były lata dziewięćdziesiąte, czyli takie zachłyśnięcie się wszystkim, co idzie zza oceanu, więc nie jest to człowiek znający się specjalnie na historii najnowszej, a już na pewno takiej historii społecznej czy politycznej, ale mimo wszystko jednak może się legitymować tym, że jest magistrem historii. Był to zwolennik koalicji POPiSu w roku dwa tysiące piątym, bardzo gorąco wzywał do pogodzenia i zawarcia koalicji, no ale o tych kwestiach politycznych już tutaj nie będę wspominał. Najważniejsza jest jego działalność na froncie polityki historycznej. I tak w roku dwa tysiące dwunastym Świrski był założycielem Fundacji Reduta Dobrego Imienia Polska Liga Przeciw Zniesławieniom. To jest organizacja wzorowana na żydowskiej Lidze Przeciwko Zniesławieniom, Anti-Defamation League, która również jest określana jako organizacja podejrzana o chęć cenzurowania historii i prowadzenie takiej bardzo wątpliwej polityki historycznej opartej właśnie o bieżące potrzeby polityczne. Ale na, nawet, nawet jeśli to pominiemy, to sama działalność Reduty Dobrego Imienia to jest właśnie taki wyraz, wyraz talibskiego podejścia do polityki historycznej. Głównym celem Reduty, jak pisze o tym na swojej stronie internetowej, w tamtym początkowym okresie było analizowanie przypadków zniesławień dotyczących Polski i jej historii oraz monitorowanie polskiej polityki historycznej. Fundacja powstała jako odpowiedź na brak organizacji pozarządowej, która mogłaby skutecznie bronić prawdy o Polsce. Nasza działalność koncentruje się na szeroko pojętej ochronie dobrego imienia Polski i Polaków, zarówno na polu informacyjnym, jak i prawowitym. Prawowitym, czyli prawdopodobnie prawnym. I do roku dwa tysiące osiemnastego, czyli kiedy PiS zaczął majstrować przy polityce historycznej, to była jedna z wielu powiązanych z pewną opcją polityczną organizacji frontowych, czyli takich pozornie apolitycznych, pozornie eksperckich, a w rzeczywistości zaangażowanych w propagandę pewnego obozu politycznego. Ale w roku dwa tysiące osiemnastym wchodzi w życie kontrowersyjna nowelizacja ustawy o Instytucie Pamięci Narodowej. Ona wprowadziła odpowiedzialność cywilnoprawną za naruszenie dobrego imienia państwa i narodu polskiego, cokolwiek by to nie znaczyło. Ta definicja była bardzo szeroka, nigdy jej szczególnie nie dopracowano, więc z tej cenzorskiej ustawy na szczęście się nic nie wyszło i okazała się takim gniotem, że sami pomysłodawcy później wycofywali się z tego, bo wiadomo było, że No, jej stosowanie będzie oznaczało cenzurowanie badań historycznych, cenzurowanie wolności wypowiedzi. Jednak to spowodowało bardzo duże wzmożenie emocjonalno-patriotyczne. Do szeregu walczących właśnie o taką nową politykę historyczną została wezwana również Reduta Dobrego Imienia. Oczywiście nie za darmo. Fundacja Świrskiego czerpała z tego wzmożenia wówczas już ogromne, wymierne korzyści. W roku dwa tysiące dziewiętnastym powołany przez Prawo i Sprawiedliwość Narodowy Instytut Wolności przyznał Reducie grant w wysokości łącznie dziewięćset trzy tysiące złotych. czterysta siedemnaście tysięcy na, cytuję, obronę dobrego imienia Polski i czterysta osiemdziesiąt sześć tysięcy na rozwijanie edukacji obywatelskiej i kompetencji społecznych. Jak to wyglądało w praktyce? Może tutaj były jakieś duże projekty edukacyjne? Otóż nie. W październiku tegoż dwa tysiące dziewiętnastego roku rozpoczęło się postępowanie sądowe dotyczące książki Dalej jest noc autorstwa Barbary Engelking i Jana Grabowskiego, badaczy historii Holokaustu, historii drugiej wojny światowej i prześladowań społeczności żydowskiej przez nazistów. Reduta Dobrego Imienia wsparła tutaj roszczenia Filomeny Leszczyńskiej, ponieważ naukowcy mieli rzekomo w książce w niekorzystnym świetle i fałszywie przedstawić stryja pani Leszczyńskiej, sołtysa oskarżonego o współudział w wydaniu Żydów Niemcom, czyli de facto ich zamordowania, zamordowania ludzi, którzy, których przekazał Niemcom. W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym wprawdzie sąd apelacyjny ostatecznie ogłosił, że ingerencja w badania naukowe nie jest zadaniem dla sądów. Oddalił w całości powództwo Filomeny Leszczyńskiej. To było bardzo ważne orzeczenie ratujące swobodę badań historycznych. No jednak nie chodziło tutaj Reducie o wygranie procesu, lecz próbę zastraszenia naukowców. O to, aby historycy dokładnie się zastanowili, czy pisanie prawdy jest warte wieloletniego procesu oraz nagonki ze strony taliba z R D I, czy też może lepiej podporządkować się konformistycznie i ciągnąć granty za szerzenie takiej białej legendy, że wszyscy Polacy byli dobrzy, wspaniali, zachowywali się szlachetnie, a tylko jakieś jednostki tam współpracowały z wrogiem. W ramach czarno-białej wersji historii po prostu trzeba prezentować białą legendę naszego narodu, bo no tutaj kryteria narodowe są podstawą. Wyjście poza schemat skutkuje oskarżeniem o brak patriotyzmu i szkalowanie nacji.
W roku dwa tysiące dwudziestym Reduta przeprowadziła jedno ze swoich najbardziej poważnych i najbardziej medialnych działań. Sprawdziła kinematografię pod kątem zawartości ataków na polskość. Raport o pięciuset pięćdziesięciu siedmiu, w innych danych jest tutaj podawanych pięćset pięćdziesiąt osiem filmów i kilkadziesiąt seriali. Nosił tytuł bardzo długi, podam go w całości: Analiza przekłamań na temat historii Polski na platformach wideo on demand ze szczególnym uwzględnieniem Netflixa, analiza biznesu streamingowego i jego otoczenia prawnego, amerykańskiego i europejskiego w kontekście pojawiających się na platformach V O D fałszywych kodów pamięci i możliwości polskich reakcji prawnych na nie. Rekomendacje. Typowy bełkot, nowomowa, tłumacząc z prawicowego na normalne. Chodzi o to, żeby skuteczniej analizować treści filmów, cenzurować i, i ewentualnie reagować prawnie na niekorzystne wizerunki narodu polskiego, które się w nich pojawiają. Z raportu jednak wynikło, że w większości analizowanych filmów nie było ani słowa o Polsce. Na przykład w filmie o amerykańskich czołgistach Furia, jak sami autorzy raportu stwierdzają, nie ma ani jednej wzmianki o Polsce. Za to, cytuję, kulminacyjna scena oblężenia unieruchomionego czołgu Sherman atakowanego przez hordy esesmanów przypomina sceny z sagi tolkienowskiej, gdy pokazywane są walki z orkami. Koniec cytatu. W przypadku innego filmu krytykowano, że przedstawia polski miód jako niedobry i niesmaczny. Raporty z działalności R D I kończą się niestety na roku dwa tysiące dziewiętnastym, więc trudno było ocenić, jaka część funduszy poszła na sporządzenie tego wiekopomnego i dogłębnego raportu o stanie kinematografii i wizerunku Polski w amerykańskich filmach. Ale w raporcie z roku dwa tysiące dziewiętnastym jest bardzo znacząca wzmianka o tym, jak talibowie z R D I rozumieją politykę, politykę historyczną. W gruncie rzeczy polityka historyczna jest jednym z narzędzi polityki zagranicznej i wewnętrznej danego państwa. Jego cele, a tylko państwo poważne prowadzi hi-, politykę historyczną, są zbieżne ze strategicznymi celami państwowymi, wspomaganymi przez wszystkie możliwe środki będące w dyspozycji rządu.
Czyli także badania historyczne mają popierać bieżącą politykę wewnętrzną i zagraniczną rządu. No brawo, bo to jest nawiązanie do reżimów autorytarnych i totalitarnych, gdzie historycy właśnie z góry dostawali polityczną tezę, którą mieli udowodnić i później prowadzili badania na przykład nad tym, że Germanie historycznie byli wyższą kulturą, bardziej rozumną od Słowian, albo nie wiem, no, katolicy byli lepsi, ważniejsi od wszystkich innych religii i tak dalej, i tak dalej. No, bardzo nieciekawy kierunek tutaj przyjmuje ta definicja polityki historycznej i jej celów. Gdyby to były jakieś wykwity prawicowych, skrajnie faszyzujących think tanków, to można by na tym przejść do porządku dziennego, ale to jest Reduta Dobrego Imienia współpracująca z Ministerstwem Kultury i Dziedzictwa Narodowego, otrzymująca ogromne pieniądze na swoją działalność, swoją działalność, która, jak powiedziałem, przedstawiłem wcześniej, no nie jest za bardzo merytoryczna. Media społecznościowe Reduty to jest w tej chwili dziewiętnaście tysięcy obserwujących na Facebooku. Niby dużo, ale jak na instytucję, fundację, która otrzymała setki tysięcy z budżetu państwa, to można by się pokusić o trochę więcej. Jeśli zerkniecie na to, co nam proponują, jakie nowoczesne środki przekazu, to jest to w zasadzie kalendarium martyrologiczne, przepisane notki z Wikipedii, zdjęcia z Wikipedii, nawet za te ogromne pieniądze, które otrzymują od państwa, nie potrafią wyprodukować własnych materiałów i jest to rzadziej aktualizowane niż profil Historii Czerwonej, który prowadzimy w kilka osób bez żadnych państwowych dotacji z waszych funduszy, z waszych zrzutek, więc możemy powiedzieć, że jesteśmy skuteczniejsi od wielkiej, nieruchowej państwowej machiny i jej propagandystów. Sam Maciej Świrski jest również ciekawy ze względu na powiązania z rządzącymi. To nie są tylko powiązania takie, jeśli chodzi o ideologię, ale również organizacyjne. Świrski jest członkiem zarządu, sekretarzem Stowarzyszenia Program dla Polski, w którym prezesem jest Piotr Gliński, czyli wicepremier i minister kultury i dziedzictwa narodowego.
Celem stowarzyszenia według jego samego jest opracowywanie propozycji programów rozwoju politycznego, społecznego i gospodarczego Polski z wykorzystaniem wiedzy eksperckiej swoich członków i osób współpracujących. Dwa. Wspieranie i rozwijanie nieskrępowanej debaty publicznej oraz społeczeństwa obywatelskiego. Trzy. Rozwój i integracja środowisk eksperckich i obywatelskich. Pomimo wielu zapowiedzi, że to miał być jakiś przełomowy think tank, który również o historii też będzie debatował, to prawdopodobnie jest kolejna organizacja założona jako skarbonka i ewentualne, ewentualny sposób wyciągnięcia pieniędzy z budżetu państwa. W roku dwa tysiące dwudziestym drugim Maciej Świrski został powołany na przewodniczącego Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Wiadomo było od początku, jaka to jest osoba, jaką ideologię skrajną reprezentuje, że jest to ekstremista. No i teraz się przekonujemy, że to jest człowiek wydelegowany do prowadzenia polityki historycznej, jak również cenzury i nakładania kagańca. Tak jak wcześniej próbował nałożyć kaganiec historykom, badaczom historii najnowszej, tak teraz próbuje cenzurować media. Dokąd to prowadzi? No, sami sobie odpowiedzcie. Mam nadzieję, że materiał się Wam podobał. Jeśli tak, to zachęcam do subskrybowania, komentowania, polubiania, poszerzania zasięgów, bo też od Was zależy, do ilu osób dotrze ten podcast. Zachęcam również do wstępowania w szeregi Stowarzyszenia Historia Czerwona. Możecie współtworzyć naszą działalność. Serdecznie zapraszam do kontaktu. Zachęcam również do wspierania stowarzyszenia datkami. Dzięki Waszym pieniądzom jesteśmy w stanie funkcjonować w wielu aspektach lepiej niż te instytucje finansowane z budżetu państwa, działać również w realu. Więc zapraszam i zachęcam do słuchania, oglądania również za tydzień. Do zobaczenia, do usłyszenia.